Proste zadanie, zapisz za pomocą przedziałów zbiór A, taki, że x należące, <laughs> zbiór A złożony z x należących do zbioru liczb rzeczywistych, takich, że x są większe bądź równe od minus sześciu i x są mniejsze od dwóch, czyli większe bądź równe taka zamalowana kropeczka od minus sześciu oraz mniejsze od dwóch, czyli w tę stronę. I ponieważ jest tutaj znaczek i, to robimy część wspólną, tak? Czyli e, część wspólna będzie wyglądała w ten sposób. Zapiszmy to sobie za pomocą przedziału. X należą w takim razie a, od minus sześciu do dwóch bez dwójki, gdyż tutaj jest taka kropeczka, gdyż tutaj jest taka nierówność. To jest przykład numer A. Przykład, przykład A. Przykład B. X należące do zbioru rzeczywistych. Takie same cyfry i teraz mają być większe od minus sześciu lub mniejsze od dwóch. I ponieważ jest to lub, to teraz dla odmiany mamy sumę, czyli wszystko nam pasuje, czyli mogą być albo mniejsze od dwóch, albo większe od minus sześciu. I w tym momencie, skoro jest albo, albo, to pasują nam wszystkie liczby, bo wszystkie liczby są albo większe bądź równe od minus sześciu, albo mniejsze od e, dwóch. Czyli x należą e, do zbioru liczb rzeczywistych, albo x mm, należą do zbioru minus nieskończoność plus nieskończoność. Obojętnie można zapisać to tak, albo można zapisać to tak. No i przykład numer C. Teraz x są większe od dwóch i x są mniejsze bądź równe od minus sześciu, czyli tutaj mamy minus sześć i kropeczka taka, a tutaj mamy dwójkę i kropeczkę taka. I teraz x mają być większe od dwóch, a i, yy, i mają być jeszcze mniejsze od minus sześciu. I ponieważ jest tutaj i, znowu część wspólna, widzimy, że te, te dwa przedziały się w ogóle ze sobą nie pokrywają. Czyli część wspólna e, jest to niestety zbiór pusty. Tak? Czyli x należą do zbioru pustego.